Jest. A, jaki ładny zobacz.
Ojeny.
Dobra, dobra, się zerwie. Piotrek.
Co, podbierak chcesz czy co?
Nie, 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 łap go, łap go, łap go. Puść, puść aparat. Za ten. Mocno, mocno.
Stary. O stary. Co jest?
Możesz go utrzymać tak?
Póki co mogę. Właśnie. Piękna sztuka, powoli odżywa. W wodzie 2,5 kilo, 70 ile? 70 centymetrów.
70.
Także wróci do wody. Tam gdzie jego miejsce. Bohater odcinka.
Ojej. No, no. No za trzy zapięty.
Nie wiem, czy nagrywam, czy nie, kurde. Ale piękny, ale głęboko. Dobra, już jest na pewno. Moi drodzy, czwarty szczupak dzisiejszego dnia. No poranek rozpoczyna nam się niesamowicie. Bohater odcinka.
Witam.
No i tutaj popuść trochę, bo jest maksymalnie na przyponie, jakbyś mógł trochę... Tylko że... No dobra. To co, podbierać go już?
Nie, jeszcze niech się pomęczy trochę.
Przepiękna zabawa. To jest wędkarstwo, to jest to, co kochamy.
Jakiś taki garb ma?
Jest.
Widzisz, tak dziwnie wygląda.
No, rzeczywiście. Kolejny gigant. O! A rzeczywiście jest wykrzywiony.
Daj mi aparat i go podbierzesz.
No, pięknie, dziękuję.
Macie jakiś sportowy komentarz?
Nie mam pojęcia, co komentować.
Kolejny szczupak. Spójrz, spójrz, spójrz.
Ale duży, co? To weź może będzie dla Marcina. Ja nie wiem, jak filmować. Ja nie wiem, gdzie on jest. No, pod łódką. Też ładny, co?
No, chcesz go wyciągnąć?
Nie boję się go. Ale buzię ma. Jak otwiera ją szeroko, jak chce wypluć to.
No.
Ale on...
Jest zacięty idealnie za różek.
Oj. Oj, się chlapiesz, chłopie.
Kurwa, no zaraz jeszcze pójdę. Trzymasz, Madzia, wędkę? Czekaj.
Wędkę mogę przytrzymać.
Czekaj, nie, daj mi jeszcze go na chwilę. Teraz trzymaj wędkę.
Trzymam. Nie wpadniemy do wody? Czemu ty się jej boisz, czy co? Boże. No pięknie. O ja, a nie...
Dopiero. A, mogłem trochę szybciej go zwijać.
Spokojnie.
On jest w zupełnie innym miejscu chyba, wiesz?
Nie zerwij, Piotrek, za mocno masz naciągnięte moim zdaniem. Ja bym odpuścił, póki on nie chodzi, to niech se stoi. Może odpłynie zaraz. Tylko że jak ci zaraz pójdzie hamulec masz...
Ale pięknie idzie. Dobra, dobra, poszedł, poszedł.
Oj,
Tam poszedł w te. Ty, nie wiem, co to za ryba, ale jest niesamowity, nie? Ale co on robi? Nie no, już stąd to go chyba nie wydostanę.
hamulec, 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 Piotrek, bo się przetnie o coś. No co, zaraz będziemy to wyjmować.
Ale przeatakował. Nie wiem, co teraz robić, bo teraz jest
Właśnie filmik, czekaj, pokaż, zaprezentuj.
O, jeszcze żywy. To jest moja życiówka, moi drodzy, 5-kilowy, 93 cm. Poszedł w trzciny, wspaniale walczył. Przepiękny król jezior.
Pokaż go tak z przodu, weź go lepiej, tą drugą ręką. Jeszcze. Okej.
I mistrzu wraca gdzie? Po zaciętej walce? Do wody, moi drodzy. To jest moja życiówka. Dalej, królu, żyj. Żyj i rośnij zdrowy.
Nas musi trochę
Życiowy szczupak, 5 kilo. Chyba w życiu mi się coś takiego już nie przytrafi. Ale petarda.
na radę. Kręci się tam jest?
Kręci się, kręci się. Co tu się dzisiaj dzieje, moi drodzy? Niech on nam się pokaże. To się nazywa wędkarstwo. <laughs> Ojen, ojen. Ale musi być przepiękny też, co on robi. O, ale petarda. Co tu się dzieje? Czekaj. O. Ale widać go, widać go tam. Żeby nie wyskoczył teraz. Spokojnie, spokojnie. Daj mu popracować.
<laughs> No ładnie chodzi, no. Chyba nas widzi.
Ale jest przepiękny, ale jest cudowny. Ale potworek. Poczekaj jeszcze. Wydaje mi się, że ma jeszcze siły. Ale by się ta kamerka podwodna przydała, co? Na coś takiego.
Powinniśmy go chyba brać powoli.
Myślisz?
Bo jest słabo zapięty, mi się wydaje. Zobacz, tylko jeden hak.
Ja mam go wziąć?
No nie wiem, nie wiem. No to...
Jesteś pewien?
Zmierzmy go. Tak na szybkiego.
<laughs> Co tu się dzieje? Przed chwilą do taty dzwoniłem. Przesuwasz.
No jest trochę mniejszy niż wczoraj.
Ile ma?
Wywrónemy łódkę, bo ten... Nie, no, jest troszeczkę mniejszy.
Gdzie?
Niewiele.
90, tak?
90 cm. Piotrek, okej. Może zrobisz, zresztą nie będzie widać, bo i tak taka miarka. Dobrze, 90 cm. Moja życiówka.
Jak?
Po prostu
<laughs> Weekend marzeń mamy, nie?
szok. Wczoraj Piotrek 93 cm, dzisiaj ja 90. Ważymy.
Jest wymęczony kolega, typowy wojownik.
A, albo zdjęcie może, albo go najpierw wezmę, co?
Jak chcesz. Za sekundkę oficjalne ważenie. Ryba jest przygotowana. No i zobaczymy, 3 cm mniej, a wagowo? O, mi się wydaje, że chyba jest, nie wiem, porównywalnie, bardzo porównywalnie. <laughs>
Wczorajszy wynik, jak widać, przed chwilą było 5,02.
I wszystko podbierane ręką tam. <laughs> Nie ma, że boli. Jak wrażenia, opowiedz coś. Jak emocje.
Tego nie da się opisać.
<laughs> Uwaga.
Życiówka naprawdę. Ile?
5,49. 5,5 kilo.
5,5 kilo, szok.
5400.
Chodź. Okej, dobra. Puszczamy gościa. Tak?
Ach, ma apetyt. No moi drodzy, ale walczył niesamowicie. Perfekcyjnie go wymęczyłeś.
No. Kolego.
Zaraz powinien ruszyć.
Tak.
Haha, ucieka.
Buzia, przeżyje. Pięknie. Buziaka mu nie dałem. Dzięki, Peter.